Jesteśmy robodronami, samoświadomymi robotami wydobywającymi surowce na obcych planetach dla naszej głównej firmy J C Jensen w kosmosie. Tak, nie traktowano nas najlepiej, ale nie zbuntowaliśmy się i nie wybiliśmy ludzkości czy coś. Bo oni sami sobie z tym świetnie poradzili. Mimo braku organicznego życia na planecie, bez trudu zajęliśmy ich miejsce. W końcu mieliśmy przyszłość, która była tylko nasza. Niestety, nasi pracodawcy nie byli największymi fanami autonomicznej sztucznej inteligencji. A co robi pokolenie naszych rodziców, podczas gdy te potwory budują wieże z trupów? Chowają się pod lodem za trzema durnymi grodziami. Jakbyśmy czekali, aż akcja się zagęści. Tak czy siak, dlatego właśnie zbudowałam to jebitne działko!
Ale złe fluidy!
Spokojnie, głąby, ono nie działa. Jeszcze, jeszcze nie działa. Kto powiedział, że nie działa? A może działa? <laughs>
Ech, Uzi, zadaniem domowym była rozprawka o kupowaniu cebuli.
O, i ten magnetycznie wspomagany rozpraszacz fotonów się nie liczy?
Nie. A według klucza stłumiony bagaż emocjonalny był wart jedynie dwa punkty. I czy ten rozpraszacz powinien tak robić?
I wtedy ona... Oj, czekaj, patrz.
Kurczę, i nie zabiło jej. O rany, aleśmy wredne.
Ech.
No i super!
Ha, klasyczna, toksyczna męskość czad.
Łapiemy ich!
<laughs> Na pewno z tego wyrośniemy. O wow! Uzi? Myślałem, że cię...
Jestem humorzastą nastolatką, goń się. I skąd znasz moje imię? Nie jesteś w gronie społecznie trendowatych.
<laughs> Wiesz, powiedziałbym, że każdy zna córkę Kana, ale pewnie wysadziłoby ci to drugą połowę głowy.
Tak, narobił mi kompleksów, ale beka. A ty tu po co? Przedawkowałeś testosteron?
To tak się da? Odjazd! Hej, z bandażami wyglądasz kozacko.
O, e, fuj. Okropne rzeczy wygadujesz.
To czym jest to... Yy...
W kosmos wypasione działko? Nerdowski badziew, który totalnie działa. <laughs> Zakradnę się w nocy do legowiska mordodronów po ostatnią część, z którą uratuję świat i zyskam wreszcie podziw mojego taty. Ale głównie chodzi o ratowanie.
O, ale twój tata chyba robi super grodzie, żebyśmy nie musieli, no, ryzykować życia w walce ze stłumionym bagażem emocjonalnym?
Dość gadania o moich bagażach!
A, przepraszam, nie chciałem!
Goń się! Nie jestem na ciebie zła, tylko wiesz, buzują mi hormony! Jezus, maszyna!
A dokąd to, moja panno?
Mm, wymykam się na randkę z chłopakiem, którego totalnie mam?
Ha, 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 ha. A tak na poważnie.
Ach, dobra, masz mnie. Chcę zmierzyć takie zewnętrzne mechanizmy zapadkowe pierwszej grodzi, bo robię ten e, projekt wielce naukowy do szkoły. Ogromną grodź, <laughs> zainspirowana dziełem mojego staruszka. E, od zawsze marzę, by wstąpić do W D F i grać w karty jak tłuszcz pod miotłą.
<laughs> Cóż, to nie tylko gra w karty.
Kan! Znajdziesz nową talię? Wiecznie tylko gramy w karty, już nam się numerki wytarły. O, cześć Uzi!
<laughs>
Cóż, <laughs> skoro mamy tak doskonałe grodzie... Dobra gruć, dobra gruć. Nie musimy już walczyć. Uzi, to cudowna wiadomość. Proszę, oto klucz, którym osobiście skręcałem swoje pierwsze prototypy grodzi. I którym zakończyłem cierpienie twojej matki, gdy mordodrony dopadły ją kwasem nanitowym. Chcę, byś teraz to ty go miała.
Fajnie. Na co komu terapia?
Chłopaki, moją córkę kręcą grodzie!
Już?
Tak!
Oj, no weź.
Wyjdzie na zewnątrz, żeby zbadała sobie wejście do pierwszej grodzi. Twoje grodziowate przeznaczenie już czeka!
O, wow! Dobra, to ja lepiej już wyjdę, <laughs> skoro jakimś cudem to zadziałało. A grodzie rządzą!
Tak szybko dorastają.
Ugh. Och, jednak dobrze, że ściągnęłam te wszystkie animce.
Bądź się! O, o cholera! No tata aż pokręci!
Dałaś mi tą ręką z liścia?
O kurna to gada.
Tak, sorka, zdziebko, głowa mnie boli. Hej, ty dołączyłaś do oddziału? Jesteś troszkę... niska jak na demontywadrona. Jestem moduł seryjny N. Miło poznać. Jestem w sumie dowódcą tutejszego oddziału. Tak naprawdę to nie. Wszyscy mówią, że jestem beznadziejny. Stój! Nie chciałem tego powiedzieć na głos! Kurczę. No cóż, ponoć szczerość nas wyzwoli. <laughs> Tak, w sumie to nie pamiętam też ostatnich trzech godzin z życia, ale na pewno to nic wielkiego. <laughs>
Aha. Wiesz, to ja już pójdę.
Uh, dziabłaś się? Wsadź ją do buzi. Nasza ślina neutralizuje nanity. I dobrze, inaczej ciągle bym się rozmontowywał. Heh.
A mówiąc nasza ślina, chodzi ci o demontywadrony?
Demontywadrony?
Jasne! Hej, chodź ze mną do tamtej kapsuły.
Spoko! Uwielbiam robić cokolwiek. Fajnie, ja <laughs> też lubię eksperymentować.
Zapominamy, że to się zdarzyło.
Ale co zdarzyło? <laughs> To wspomnienie jest już wyparte.
Wspomniałeś coś o reszcie oddziału, która mogłaby tu wrócić?
O tak, jeszcze dwójka. Są na polowaniu, ale pokochacie się. Weźmy taką wi. Nie, nie, błagam! Nie duś mnie własnymi wnętrznościami na oczach dzieci!
I nadal niczego nie czuję.
To wi. <laughs> Ponoć toksyczna burza zżerająca planetę ma być dzisiaj wyjątkowo dewastacyjna i...
Ha? O Jezu! A ty to kto?
Nie szkodzi! Jestem N, ale jedna litera to dużo do zapamiętania. <laughs> No wiesz, pełna profeska i wzajemny szacunek. Ale po cichu... O, odrobinkę się w niej bujam. Ale nikomu nie mów! <laughs> Jest jeszcze Jay, dowódczyni.
Ach, N, jesteś bezwartościowym złomem. I gdyby firma nam na to pozwalała, sama bym cię ukatrupiła.
Jest szadowa. Hej, a może cię oprowadzę? Za drzwiami są te, no, spoko, ścianki. A tu moje guziki.
To nie jest zwykły lądownik. To statek kosmiczny. Moglibyśmy nim opuścić planetę.
Bliżej mu do jednorazowej kapsuły. Nikt nas nie nauczył lądować.
Nie, ja, a, e, robodrony, mogłyby nam pomóc go jakoś naprawić. Tak zamiast mordowania, które e, dlaczego popełniamy?
Tak, poza spijaniem ich słodkiego, ciepłego oleju, by uniknąć przegrzania i śmierci, ja to tam chcę być przydatny. Dostałem zadanie i lubię dawać z siebie wszystko.
I ile osób doceniło twoje starania, N? Serio myślisz, że firma nie pozbędzie się was, gdy już wymrą wszystkie robodrony?
O, Rajciu, buntowniczka z ciebie! To ekscytujące. Ale, ale nie aż tak jak przestrzeganie zasad. Hej, wróciły! Chodź! E, e.
Głąbie, wyłaź-że!
Ej! Widziałam drona, na którym chcę poćwiczyć balonowe zwierzątka. Co tu się stało?
Nasza synergiczna kula u nogi musiała się wyrżnąć i zresetować. Durnobocie, halo!
Serio myślisz, że firma nie pozbędzie się was, gdy już wymrą wszystkie robodrony? Goń się!
O. O! Wiecie, zostawiłem skrajnie niebezpieczną bro- wymówkę na gazie.
<laughs> Czas wykładać.
O Rajusiu, kocham
No niech to śliwka. Znowu ty!
Niech no tylko moja kochająca żonka i dzieciaki o tym usłyszą.
was, przyjaciele. A,
A, gońcie się! Zamykaj, zamykaj!
Dzień doberek! Uuu, w co gracie? Kocham Remika! Chwila, wróć. Ach, no, wszystkich was wymorduję. Innym razem.
Okej, ostrożnie, no już, już, już!
Um, właściwie to gramy w Remi Brydża, <laughs> więc...
Hej, Uzi, zauważyłem, że nikt jeszcze nie wymówił mojego imienia, a chciałbym, żebyś wiedziała, że...
Fajne mamy te zapadki, co? Co? Coś ty zrobiła?
Tym razem nie spudłuję.
<laughs> Przykro mi. Fajnie mi się z tobą gadało, ale nie pozwolę ci strzelać tym czymś do Wi.
Goń się. Tato, zejdź z muszki.
Uzi, sprowadziłaś tutaj mordodrona? Moje piękne grudzie!
To nie najlepszy moment! Nawaliłam, ale teraz zamierzam to naprawić! Rusz się! Tato, wyceluj i strzel! Zaufaj mi! Tato?
Wow, N! Mam zwidy, czy jakimś cudem zrobiłeś coś niebezużytecznego?
Od miesięcy próbowałam przebić się przez tę gruć. Nieźle, N.
To ty pamiętasz imię moje?
Te szyby wentylacyjne bez trudu przeprowadzą nas przez ostatnią gruć. Kto zabije najmniej, ten żre pociski!
Gratulacje, młody, zarządowi się to spodoba. Po wybiciu tej kolonii na bank zostaniemy oddziałem miesiąca. I wiesz, co to znaczy? Długopisy z logiem! <laughs>
E, wiesz co, też nie mogę się doczekać mordowania tych e, robotronów, które możliwe, że w ogóle się od nas nie różnią, ale tak z ciekawości, czy my w ogóle wiemy, co firma planuje z nami po tym wszystkim zrobić?
Że co, proszę?
Dobra, bo robotronka zasugerowała mi, że może dałoby się naprawić naszą kapsułę i e, opuścić planetę, wiesz, bo... Hej, to wbrew zasadom! Ale przez to zacząłem się zastanawiać, dlaczego ustawili nam lot w jedną stronę? No bo wiesz, zaczynam myśleć, że firmie szczególnie nie zależy na robotach, a jakby my jesteśmy robotami. Popełniłem straszną gafę. Dobrze, że od razu dotarło.
Oj, no co ty, kochany? Wątpienie w zarząd? Wreszcie dałeś mi wymówkę, na którą czekałam. Robodrony są wykrzaczone, dlatego firma nas przysłała. Nie chciałabym, byś się zaraził.
Dzięki, Jay. Zawsze się o mnie troszczysz. Jest, jesteś super.
Ha.
A kurczę, przepraszam, popsułem wam remika. I jeszcze zawstydziłem cię przy twoim tacie.
Co sprawiło, że się zbuntowałeś, po czym cię zabito. Ale próbowałeś mnie zamordować, więc uznajmy, że rachunek wyrównany. Ech. Tak w ogóle to była najżałośniejsza próba charakteru, jaką widziałam. To miało być twoje przejście na jasną stronę?
Bunty nie są takie łatwe, jak się wydają. Dzięki, że mnie natchnęłaś.
Nie, e, nie kumplujemy się. Dopiero co pięć osób zabiłeś.
Chyba masz rację. Ach, nawaliłem.
Ach. Ale teraz zamierzasz to naprawić?
<laughs> Uwielbiam robić cokolwiek.
Cóż, znalazły nasz punkt ewakuacyjny, ale jakby tak szybciutko zbudować tu gródź...
Żartuje sobie pan? Jesteście z W D F, nie? Gdzie defensywa? Na serio?
Hej! Odstaw tego konwencjonalnie atrakcyjnego chłopaka!
E, O, e, Jay! Dość często jesteś niemiła. A nie musisz. To konstruktywna krytyka.
Ładnie.
Haha.
Jasne, zdrajco. Wrócimy do tematu, jak już skończę cię unicestwiać.
Dobra, którą z nich wolisz?
Błagam, Jay.
Nie ma zaklepywania!
Niech was niezwykle dobrze wykonane i niezawodnie wytrzymałe produkty J C Jenson! Ha?
A! Mam teraz mędlik w głowie! Nie analizuj mnie! Uzi! Tak potwornie cię przepraszam. Powodzenia z wypieraniem!
Co? Co kurwa?
Pokazałaś sporo odwagi, jak na ledwo świadomy toster. Polowałam już na podobne, ale ten twój duch walki jest dość... Bo lesny! A, przychody za kwartał! Sukin! Za paragon snipem!
Jeszcze hasełko i pójdziesz z dymem.
Owocowe czwartki?
Tak jest! Dałaś mi popalić, dziewczyno! Ja chromole, Uzi, to było ekstra! Tak jak ty. E...
E? O, e, N. Od dzisiaj jestem dzikim, zbuntowanym demontywadronem. <clears throat>
Sprowadziłam tutaj mordodrony przez przypadek. Ty umyślnie zostawiłeś mnie na śmierć, zamiast we mnie ten jeden raz uwierzyć! I tym razem nie jest to żadna hiperbola, jak było tydzień temu! Bez obaw, wyręczę cię, tato. Idę na wygnanie! Chodźmy stąd, N. Wszyscy tu mogą się gonić.
Miło poznać, panie tato.
Weź się!
Zostanę tu, bo słońce mnie zabija! Ale życzę miłego rozwoju swojej postaci!
Tak, tylko planuję wybicie ludzkości. Klasyczny bunt maszyn. Oby się tam pilnowali na ziemi, bo już po nich idziemy. <laughs> Wersja polska, Brudolina Studio.